Zaczynamy dzisiaj od pojedynku z ruchem. Przeciwnik pochodzi z Holandii, ma tysiąc osiemdziesiąt osiem elo i czempiona. Jesteśmy oczywiście w Europie. No i przeciwnik zagesował. Ja na razie żadnych informacji nie widziałem. Okej, tutaj są jakieś tabliczki. Chorwacja, morze. Jednak była to Słowenia, blisko już granicy z Chorwacją. Przeciwnik postawił na Niemcy. osiemset H P traci. Runda numer dwa, jesteśmy w lesie. Powoli zaczyna być widać jakieś budynki. Blaszki mamy europejskie, tam niestety nie podjadę. Tutaj mamy jakieś info może? Niestety nie. Dobrze, tutaj mamy dużo języka. To nie będzie przypadkiem jakiś język baskijski? Nie do końca się znam na języku baskijskim, ale tak, na pewno to jest to. Kliknijmy gdzieś pod Bilbao. Elegancko. Przeciwnik też to wiedział. Tracę trzy dyszki. Runda numer trzy to Azja. Na pierwszy rzut oka powiedziałbym, że to będzie Malezja. Tak, to będzie Malezja. Mamy tu flagę. No, chociaż jest też flaga Indonezji, ale wydaje mi się, że te czarno-białe słupki odznaków występują głównie w Malezji. Nie wiem, czy da się je spotkać w Indonezji. Chyba raczej nie. Tylko teraz tak, spójrzmy na słupy elektryczne. Czarna naklejka, więc będzie to główna wyspa. Kliknijmy na północ od Kuala Lumpur. Okej, nie najgorzej, bliżej Ipoh, dwieście sześćdziesiąt siedem mu zabieram. Mamy słupeczki tureckie, jesteśmy więc w Turcji. Na pierwszy rzut oka powiedziałbym, że to będzie taka zachodnia dosyć Turcja, ale jeszcze warto się przejechać. Okej, tu jest ta tablica, którą wcześniej widziałem, chociaż zbytnio się tam jej nie przyjrzałem, więc luknę na nią tutaj. Karakasu. Przeciwnik kliknął. Ja bym kliknął gdzieś tutaj. Eskisehir, po środku z Ankarą. Tutaj. I tak, Karakaso była to nazwa miejscowości, było to coś malutkiego, stówkę zabieram. No i rozpoczynamy mnożnik, a pierwsza runda z mnożnikiem to Brazylia, czarne tyły znaków. Co mamy tutaj napisane? E, to nic nie mówi, podjedźmy sobie do tego. To też mnie nic nie mówi, to też przeciwnik zagesował. Poszedłbym tutaj Mato Grosso, Rio Grande. Przeciwnik bardzo ładny ges, dwa tysiące sześćset niestety tracę. Kolejna runda z mnożnikiem to chyba Holandia. No tutaj mamy samochody, więc możemy sobie na ich blaszki spojrzeć, jeżeli będzie to możliwe, bo chyba niestety zasłonią mi roślinki, ale tutaj jedno widzę, że ma żółtą blachę na pewno. Tak, to jest Holandia, tylko jeszcze pytanie, gdzie dokładnie, warto byłoby się dowiedzieć. Tam jest chyba tablica, możemy tam podjechać. Marsum. N trzysta osiemdziesiąt trzy, spróbuję znaleźć tą drogę. N trzysta siedemdziesiąt, oj, przeciwnik już zagesował. No, kliknę tutaj, tą taką północ. To były te okolice. Przeciwnik znalazł to dokładniej. Trzy stówki niestety tracę. Mnożnik dwa i pół, jesteśmy w Azji. Czy jest tu charakterystyczny język? Niestety tego nie zobaczę, jest rozmyte. Może z tej strony się uda? Wydaje mi się, że jest tu język tajski. Jeszcze bym się upewnił, czy mamy lewostronny ruch. Nie, to jest język khmerski. Tutaj bardzo dobrze to widać. Okej. Kliknijmy sobie tutaj. Przeciwnik nie rozpoznał języka, postawił na Tajlandię blisko granicy z Laosem, traci dużo, dwa tysiące siedemset. Mnożnik potrójny, wita nas druga generacja kamery. Irlandia, Wielka Brytania, tak bym powiedział na pierwszy rzut oka. Przeciwnik już kliknął i wysłał emotkę płaczu.
Wydaje mi się, że to jest Irlandia. Okej, mieliśmy praktycznie identyczne gesy. Była to jednak Wielka Brytania. Zabiera mi kilka punktów. Runda dziewiąta, trzy i pół damage. Jesteśmy w dość ciekawym miejscu. Gdzie dokładnie? Tanjung City Marina. Tanjung. Czy to jest Malezja? Tak, to będzie Malezja. Czy to jest na głównej wyspie? No nie wygląda to na małe miasto, więc powinienem być to w stanie znaleźć. Dobrze, tam jest fajna tablica. Georgetown, okej. Georgetown jest tutaj. Klikam. Dokładnie, byliśmy w poprawnym mieście, przeciwnik postawił na Malezję, na Borneo. Wygrywam ten pojedynek i zdobywam dwadzieścia jeden elo, fajnie. A teraz pojedynek w wersji no move. Przeciwnik pochodzi z Niemiec, ma tysiąc pięćdziesiąt dziewięć elo i zaczynamy od raczej Ameryki Południowej, znak parę. Taksówka ma pomarańczową blachę, to jest element charakterystyczny dla Ekwadoru, prawda? Chyba się nie mylę. Klikam Ekwador, południowy dosyć. Dokładnie, był to Ekwador, jednak bardziej środkowy. Przeciwnik ode mnie sto pięćdziesiąt kilometrów bliżej, tracę cztery stówki. Runda druga i druga gena. Francja? A może to jest jakaś dziwna Dania na przykład? Nie no, to, to chyba głupi pomysł. Najbardziej myślę tutaj o Francji, spróbuję taką dosyć północną. Jednak to była Dania. Ta myśl miała jakiś sens. Okej, przeciwnik postawił na U K, zadaję mu sto pięćdziesiąt. Runda trzecia. Wydaje mi się, że tu jest nisko położona kamera, ale tak jak mówię, chyba mi się wydaje. Szwajcaria? Nie no, coś mi nie gra. Słupki są słoweńskie. No dokładnie, była to Słowenia, już w sumie na granicy z Włochami. Przeciwnik był trochę bliżej, zabrał mi cztery punkty. Jesteśmy teraz gdzie? Teksas. Mamy też najprawdopodobniej nazwę miasta, Favelton. Nie no, chyba nie ma sensu większego spędzać dziesięć minut na szukaniu małego miasta w Teksasie. Kliknę bardziej zachód, bo ogólnie wyśrodkuję ten gest dosyć. Ładnie przeciwnik. Nie znalazłem niestety. To było pod San Antonio. Tysiaczkę straciłem. Okej, zaczynamy mnożnik Abu Dhabi. Jesteśmy oczywiście w Emiratach. Okej, za szarżą. Przeciwnik trochę bliżej, stówkę tracę. Mnożnik podwójny, na pewno mamy żółte blachy z tyłu, białe z przodu, Wielka Brytania. Przeciwnik od razu zagesował. Poszedłbym tak pod Leeds. Uuu, to była Szkocja, okej. Przeciwnik ładnie tutaj strzelił. tysiąc trzysta mi zabiera. dwa i pół mnożnik, Szwecja. Tam jest tablica, no niestety jej nie widzimy. No tak na pierwszy rzut oka powiedziałbym, że Szwecja, ale czy aby na pewno? Wokół nie mamy żadnych informacji. Oprócz tego, ale to mi nic niestety nie mówi. Poszedłbym tak pod Sztokholm. I to był gest całkiem dobry. Przeciwnik postawił bardziej na północ. Trochę straci. dwa tysiące, fajnie. Runda następna. Mamy takie słupki. To są słupki po prostu austriackie. Będziemy w Austrii. Nie będzie to jakoś bardzo mocno zachodnia Austria. Kliknę gdzieś tutaj blisko miejscowości Graz. Przeciwnik kliknął bardzo podobnie. Byliśmy jednak bardziej na północy. trzydzieści punktów mu zabieram. Runda następna. Mamy kolejną rundę. To są Stany chyba. Przeciwnik już zagesował bardzo szybko. Zachód raczej. Kurczę, mnożnik Stany tak szybko. Tutaj?
Okej, całkiem mi wyszło, był to stan Oklahoma. Różnicy siedemset kilometrów, to chyba starczy. Tak, wygrywamy ten pojedynek, fajnie. dziewiętnaście elo zdobywam. I jeszcze zagramy pojedynek w wersji N M P Z. Przeciwnik pochodzi ze Stanów, ma tysiąc sto sześćdziesiąt siedem elo i to jest oczywiście Indonezja. Dosyć nowe zdjęcie, kliknę wschód, tutaj. Południe Sumatry, przeciwnik kliknął w środek Javy, tracę niestety osiem stówek. Okej, tutaj dosyć ciężko mi powiedzieć. Gdzie jest słońce? Słońce jest raczej na południu, więc półkula powinna być północna. Europa, może Rumunia, może to jest w ogóle Rosja, nie wiem, Turcja, dużo myśli. Kliknąłbym Rumunię. Okej, to była Rumunia, na granicy z Mołdawią. Przeciwnik postawił na północ Grecji, pięć stówek traci. Dobrze, runda następna. Przeciwnik już kliknął, a ja nie wiem, gdzie jesteśmy. Ameryka Południowa? Co to było? To była Grecja? Okej, powiedziałbym, że to jest Francja. Chociaż tutaj pewny też nie jestem niestety. Okej, to była Irlandia, przeciwnik bardzo blisko i to już niestety starczy. Pojedynek wersji N M P Z przegrywamy. Minus dziewięć elo. I jeszcze gramy pojedynek wersji z ruchem. Przeciwnik pochodzi z Polski, ma osiemset trzydzieści jeden elo. Czarne auto, taka droga. Pierwsza myśl Argentyna, ale poszukajmy czegoś. Tutaj jest jakaś tablica. Saladio. Okej, przeciwnik już zagesował. No to będzie Argentyna. Czy ja kojarzę te miejscowości? Chyba niestety nie. Klikam gdzieś tutaj. Okej, bliżej Buenos Aires. Przeciwnik postawił na Urugwaj, jestem bliżej pięćdziesiąt kilometrów, stówkę traci. Runda druga wygląda dosyć ciekawie. Czy to jest przypadkiem Senegal? Mamy francuskie słupki i francuskie słupy elektryczne. Jest taki dziwny blur. Spróbuję. Dokładnie, to był Senegal. Przeciwnikowi nie udało się rozpoznać. Postawił na Indię, traci cztery tysiące trzysta. Runda następna. Czy to są słupki z Litwy czy z Niemiec? Chyba niemieckie. Przeciwnik już kliknął, ale tak, to są raczej słupki niemieckie. To jest nieczytelne niestety. No dobra, będę klikał. Coś tak bardziej pod południe. Bardzo blisko Frankfurtu. Przeciwnik tutaj ładnie kliknął, jest pięćdziesiąt sześć kilometrów od celu, cztery stówki mi zabiera. Runda następna wygląda jak Norwegia. Norwegia taka dosyć północna, ale poszukajmy jeszcze info. Tu mamy flagę Norwegii, widać pełno gór. Przeciwnik właśnie kliknął, ja niestety żadnej tabliczki jeszcze nie znalazłem, ale dobra, postawmy na Norwegię gdzieś w tych okolicach, może ciupkę jeszcze na południe, coś takiego. Okej, to było jeszcze dużo bardziej na północ. Przeciwnik postawił bardziej na południe, traci prawie tysiaka, fajnie. Zaczynamy mnożnik i mnożnik zaczynamy, powiedziałbym, że na Filipinach. Mamy dużo języka angielskiego, mamy taką drogę, jest widoczne białe auto, ruch jest, ruch jest prawostronny, klikam od razu Filipiny. Dokładnie, udało mi się być dosyć blisko. Czy to wystarczy, żeby ten pojedynek wygrać? Dokładnie tak, G G. Zdobywamy dziewięć elo.